Dzień dobry.
Dzień dobry, nazywam
Dzień dobry.
Dobry dzień, dobry dzień.
się Jacek i lubię Jacek.
Tutaj mamy Murzyna jeden jeden, tutaj mamy Nixona, Cixona, Epickiego Herkuta jeden dwa trzy cztery dwa jeden trzy siedem. E, I mamy jeszcze gdzieś Elo Jamalo, o tutaj, tutaj. E, zaczynamy nową serię w Minecraft, ponieważ ostatnia seria z Elo Jamalo po prostu się nie udała. I dzisiaj mamy więcej osób.
Cała ekipa nagrywkowa.
No, mamy tutaj Nixona Cixona, który, która chciała się od samego początku pocić i już skraftuje sobie rzeczy.
Kamal, ty debilu, czemu skoczyłeś do lawy?
Ale co tak łagodnie? A czy już wiem, czemu łagodnie. Dobra, nic nie mówiłam. Jeszcze ja muszę sobie ściąć
Nie mogę go wyzywać na YouTubie, bo
No to mnie bije!
drewno.
dostaniesz demony, bo demo, demonetyzację dostaniesz, jak cię na YouTubie zbanują.
Ej, Nikola powinien dostać bana.
Demonetyzację?
Bez powodu mnie bije.
Chłopie, ty mnie zacząłeś bić!
Niczku, zaraz dostaniesz bana.
Nie, dobra, idziemy wyjaśnić ich kasztanku. Chodź, idziemy ją wyjaśnić.
Chłopie, ty mnie bijesz!
Bez powodu mnie bije.
Mam, ma, ma, mam siekierę, idę ją pobić.
Bez
Niczku, to ty zaczynasz.
Ona jest niebieską.
No nie no!
Ona jest niebieską.
<laughs> Ja,
Ona jest niebieską
Dobra, cze, ja też
ja, ja,
kropką.
muszę jakieś narzędzia, sio- na, narzędzia sobie robić, a nie chodzi.
ja, ja gram solo, ja gram solo, nara.
Solo!
No dobra.
Tak, gram.
Dobra, e, no to tak.
Czemu ja taki szybki jestem?
Ja.
A bo ja fowa mam.
Dzień dobry widzowie, jeszcze raz się dzisiaj z wami witamy. W dzi- rozpoczynamy nową serię w grze Minecraft. W dzisiejszym, znaczy ta cała seria będzie prowadzona z graczem Murzinek jeden jeden i graczem Elo Podłoga Jamalo.
Nie!
Bo Nixon,
<laughs> Jednak, jednak
Nie
bo Nixon nie
gram.
słuchajcie tego głosu, który przed chwilą ten krzyknął do was.
chce.
To są jedynie jakieś schizofrenie, które przypadkowo się nagrały.
Bo to fajnie, to lubię już
Jeśli to słyszycie,
To był wiatr.
właśnie takie.
macie schizofrenię. Po prostu jeśli to słyszycie, macie schizofrenię.
Ty masz schizofrenię, gnojku śmierdzący.
To tak działa.
No ale taka prawda! No kurde, wy ulepszenie macie, a ja tylko biegam sobie i szukam drewna.
Nie wyzywaj, bo Iza dostanie demonetyzację. Nie wyzywaj, bo Iza dostanie
Ale to jest...
Dobra, cześć,
Nie,
demonetyzację.
idę po drewno.
to, to jest bardzo, bardzo kolega.
Ja żywu w drewnie, więc trzeba iść po drewno.
Myślałem się...
To jest taki fajny kolega. O, hej.
Drewno, w końcu.
Już wróciłem.
O kurde, ty wyszłeś?
Chwilę mnie nie było.
Kiedy?
Mhm.
O niedźwiedź!
Na chwilę, bo musiałem sobie pogrzebać w ustawieniach.
Siema niedźwiedź. O niedźwiedź! On ma dziecko! On ma dziecko!
Dobra, każdy się rozszedł w swoją stronę i tyle było z...
Przepraszam, niedźwiedź. Niedźwiedź, przepraszam.
no.
Nie, niedźwiedź mnie zabije. No, nie, do wody wpadłem jeszcze. O, shit. Hello, niedźwiedź.
Co mam jedno serduszko, jestem w cave'ie, jestem w cave'ie i mam jedno serduszko.
<laughs> Ale wam z czego elo podłogę Jamalu.
Jestem w cave'ie i mam jedno serduszko. Pomocy.
Jaki
Ojoj,
A wiem.
issue w tym issue.
mam to wyrąbane!
Why?
No, zbieram dirta.
O, mamma mia! Jak tu głęboko. Jaki rów!
Drzwi są.
Uuu.
Jaki rób! O, owce!
Pół serduszka.
Łoj, lowcu!
Cikson, jak ty daleko poszłaś?
Mam, e, mam wioskę.
Y.
Masz wioskę, to cześć, zaraz do ciebie podejdę.
O, to te pan do...
Ciem. Tylko, no, żarcia trochę. Dobra. Nixon, na serio musiałaś spaść z wysokiego miejsca.
No nie, nic, ona chciałam do ciebie tepnąć.
Ale ja wiem, gdzie iść, ja wiem, gdzie iść.
No to dobra. A, bo tu są te kropki, to ja do ciebie mogę przyjść. I forgot.
Ktoś idzie w moją... Ej, kasztanku, bo ty idziesz tam, gdzie jest dechą. E, weźmiesz moje itemki? A nie, ty poszedł w inną stronę jednak.
Nie.
Bro, gdzie, gdzie ty w ogóle upadłaś? Albo nie wiem, dedłaś. Eee.
Ty!
Na jakim,
Bo ona miała pół
Ja zginęłam.
na jakim biomie to była wioska?
serduszka i się wywaliła za zero.
Czekajcie, wy tak daleko jesteście, że ja jeszcze was nie złapię.
A na jakim biomie to była wioska?
Ej, bo ja jestem na, y, na tym poziomie, jestem na tej poziomie.
O kurde, Jamal, jak ty daleko jesteś.
O no.
Nie, tu nie.
Ej, bo ja straciłam le...
Szukam wioski, żeby zdobyć itemy.
Wszyscy są daleko oprócz...
I teraz, y, no wszyscy są daleko.
Ja tylko...
Ja muszę was jakoś dogonić.
Idę do...
Hmm.
Idę do KASZTAN podłoga cztery.
Ja nie wiem, szukam wioski. O, mam wioskę.
Nowa. Ja zgubiłam itemki, więc zaczynam od nowa.
Muszę wpierdzielać żur- surową baraninę.
Dobra, teraz gdzie zginęłaś?
Bro, Aternos się pali.
Ej, bo ja nie mogę surowej baraniny zjeść.
Dobra, już się nie dowiem się. Może tutaj, bo tu jest gdzieś.
Aternos się pali, tak, e, moi drodzy widzowie.
O, zjadłem! Dobra. O, mogę jeść w nieskończoność jedno jedzonko. Wow.
Ja tak samo miałam. Już nawet żarcia nie mam.
A mogę biec?
Teraz nie wiem, gdzie zginąłeś.
Dobra, idę do niebieskiej kropki. Zgaduję, że to Murzyn.
Nie wiem, ja sama nie wiem, gdzie jest dechą.
Nie, ja jestem czerwoną.
Ja zapomniałam, gdzie jest dechą.
Skąd wiesz?
Bo...
Skąd wiesz, nie jesteś szybki jak Max Verstappen.
Bo Iza mówiła coś.
Niebieską
Nixon,
Cześć, do Jamala miałam iść.
kropką.
O kurde, Jamal jeszcze dalej.
Nixon, gdzie zginęłaś?
Cześć!
Nixon, gdzie zginęłaś?
Nie wiem, właśnie to jest problem, że zapomniałem.
Tak mam demencję, nie wczytują mi się czanki. O.
Demencję.
No, jestem w wiosce, ale nie wiem, czy to jest planisowa.
A,
Czy to było planisowa wioska? Takie pytanie.
Yy, ja jest... Właśnie, czekaj, gdzie jest Jamal? Tam, w tamtą stronę. Jamal jest zieloną kropeczką, zapomniałam.
Ja zaraz mam kasztankę.
ta, Jamal jest zielony, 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 zielony.
E, właśnie
Palion?
Palion referenc! Tani widzowie, jaki był wasz pierwszy minecraftowy youtuber, jakiego oglądaliście w życiu? Proszę się nam pochwalić w komentarzach.
Tak, to prawda. W sumie ja nawet nie pamiętam, kogo oglądałem. Yy...
Pierwszy, pierwszy coś z Minecraftu to oglądałem Noob versus Pro versus Hacker.
Moje pie...
Oj, oj, oj.
Ja nie pamiętam mojego pierwszego tego filmiku, się, jakiego oglądałam, no ale to było od tego, od Gplaya albo Vito i Belli.
Ale dobry czas.
ja od Gplaya.
No, chyba G-Play.
Oglądam tylko na ten. O, owca.
Dobra,
No co to za
Właśnie.
kurde, mamy wioskę,
Nixon? No co to ma być?
mamy siano i mamy piękne lagi.
Kasztanku, kasztanku, zrób jedzonko.
Tak jest.
O, kolejna osoba jest. Do kogo nam brakuje murzyna?
Tak, murzynka.
Tak, już idę, jestem blisko.
O, ta pizza to hit, ja czekam na ciebie, nie otworzę ci drzwi.
Nie wiem.
O, weź te placki tu, bo czuję głód.
Bo, bo czanki mi się nie wczytują. No bliać!
Ojoj. Jak mi to wszystko jedno.
Termos! No ja termos mi wybuchł. I komputer wybuchł. No i teraz umarłem na śmierć.
Ojoj, mam tu. O kurde, kidy!
No bo... Dawno w Bloonsu nie grałem.
Jamal, grałeś przed chwilą, nie oszukuj.
Nie gra, Angels nic nie gram.
A, Nixon! Zabrałaś mi crafting stół!
O nie, za kradnięcie craftingowego stołu. Masz tak przegwizdane.
O.
<laughs>
I teraz nie gram. Dobra.
No i tyle było z zabawy z żelaznym golemem, widzisz?
Ej, no bo ja się pomyliłam. Y, pomoc, y, powie mi, weźmie ktoś moje rzeczy, bo ja, y, kiedy ja tam dojdę,
Nie.
Ja teraz sobie kraftuję chleb do żarcia bez użycia pieca, więc czej.
to zniknę. Ja weź mi, weź mi.
Co Mikołaj?
No ty złodzieju.
Ciężki sprzęt, ale, ale masywny sprzęt.
No i co?
Pierdzielam czyjś chleb. Let's go.
No to mój ci pierdzielę.
Nixona.
Ej.
Chyba Nixona.
Nie ma to jak być darmozjadem.
Nie ma jak
A zostałem...
Darmo, że ja.
to teraz ukradać dla jakiegoś randomowego wira- villagera łóżko, ponieważ e, nie mam gdzie spać. I to tyle.
Nie bądź jak Wojtek.
Naprawdę.
Siano!
Pamiętasz, Mikołaj, jak mnie uderzyłeś?
Nie bądź jak Wojtek.
Nie, nie pamiętam, <laughs> zapomniałem.
Miałem pół serduszka wtedy.
Schizo-
Prawie zabiłeś.
Nie miałeś wtedy pół serduszka, bo bym cię zabił.
O, ktoś już śpi, cześć.
No, ale nie...
Murzyn, znowu ciebie kurde wywaliło?
Ja!
Jestem już.
No chyba tak. Mam, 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 mam.
Niech sprawiedliwość nastąpi.
E, ma ktoś ma itemki?
Nie mam.
Jak Mikołaj masz moje itemki, ginie.
Co ty tu kurde robisz?
Ja mam tylko chlebek twój.
Niech, niech nastąpi sprawiedliwość.
Jamal je wziął.
Dobra, Łukasz giniesz. Wiesz, Łukasz w tamtej stronie.
Kurde, starczy. No.
Łukasz, giniesz.
Ja będę tu spać, ponieważ czemu nie? Ponieważ mogę.
Daj mi. Nie zabijaj mnie, bo ja nie mam miejsca.
Co się dzieje? Kogo bijemy?
Ej.
Co tu się dzieje?
Kurde.
Nie, psik. Poszł won.
Go to sleep, go to sleep, go to sleep,
To jest nie fair,
Nie ma, nie ma
little bunny. O,
ja teraz muszę do
spania.
żyjemy.
spawna iść.
A czej, nie, bo ktoś mi kurde łóżko rozwalił.
Nie gram.
Go to sleep, go to
Nie gram z wami.
Właśnie.
sleep, go to sleep, little
Tak, tak, ja
Bijcie.
bambik.
tak samo. Nie jesteś bity teraz. Demon, będziesz bity.
Nixon, musimy zorganizować masową, masowy zamach na Łukaszka.
No tak. Tak, zgadzam się.
No.
Uuu, sprzedam twoje Jamal dane osobowe na YouTubie. Uuu.
Prawie tak samo.
E, dobra, Rodo już będzie zgłaszany na policję.
Pan będziesz zgłoszony na policję, mam dobre kontakty z panem policjantem.
Tak samo. No właśnie.
Dobra, kurde, śpicie czy nie?
Nie, bo nas zabił ten debil.
No, jak mi Jamal zabił, jestem na spawnie, jak mam spać?
No bo, no bo mnie Nikola tłukła.
Oj, oj, oj.
No bo zabrałeś itemki, gnojku.
No ale już ci oddam tą.
Ej, bez takich. To ma być bardzo family friendly
Już ci oddam ty
Family friendly Nikola ma być.
filmik.
Nikola ma być family friendly.
To ma być family friendly, Niczku, nie mów tak brzydko.
Dam ci tą
Bo ciebie
Tam się
kamienną
wywalę.
zrespił w wiosce, ale Jamal mi jeszcze łóżko zniszczył.
siekier. Masz tą kamienną siekier.
Robimy family friendly content. Ku. Więc kurde, rozwalamy dom dla villagera, ponieważ nie chce mi się iść do kopalni, bo tu mam bliżej kamień.
Masz tą siekier swoją.
To jest family friendly content. Ja bym wysadził tą całą wioskę T N T, gdybym miał T N T.
E!
Ja też.
Wiem.
Czemu nie?
Ja jako mała chciałam wysadzić wszystkie te, wszystkie możliwe części ser serwerów, które miałam na, krea- na Creative'ie.
O, widzę, jak ktoś lutuje domek do zera.
Dobra.
No to Iza jest.
Tak, muszę iść do swojego domku po swojej temki. Gdzie był mój domek? Zapomniałem. No nie.
<laughs>
Czemu to jest pięciu osadników? Gdzie jest mój domek?
A huk wie.
To nie twój domek.
Dobra.
Gdzie jest mój domek?
Łowca potworów.
O tam, nie, gdzie jest mój domek?
O, Murzyn.
Bo chodź za mną, mam twój domek.
Teraz podaj chlebek,
O!
A ja śpię w
bo ja nie mam.
O, zebrałem twój.
wieży, ponieważ lubię spać w wieży.
Skąd masz mój adres zamieszkania?
Daj chleb, daj chleb,
Bo cię pytam, zrobiłem.
Ty Nixonie!
daj chleb. Daj chleb, proszę, daj chleb, daj chleb, daj chleb, daj chleb,
Mm.
Chcesz chleb ile?
daj chleb.
Czemu tu mleczyka
Yy, nie wiem, tyle.
Powiedziałaś w liczbie pojedynczej masz jeden.
wysadziłeś na moim grobie?
Dziękuję.
Nie wiem.
<laughs>
Tyle.
Już odstawiłem cheaty.
Gdzie są moje itemy?
Dobra, go to sleep, kurde.
Już odstawiłem cheaty. Na zewnątrz są twoje ity.
Dobra. Czemu tu jest tak gówna dużo?
Schizofrenii.
Uuu.
Kupa, pupa, śmierdzący bąk.
O!
<laughs> To to mnie pocisnął.
Widzisz, jak po tobie poleciał? Dobra, kurde, śpicie czy nie?
A, a mógł... No czekaj, łóż... Dobra, idę spać. Wstawaj, wieśniak, ja idę spać za ciebie.
Ja ratuję, ja, ja, ja ratuję świat teraz.
Teraz zrobię referencję, że... A! Nie bije! Nie, psi, nie pająk.
Elo Jamalo szuka domu. Przyjmiemy, e, z Afryką go ten tegniemy do
Ansja, bidy
Nie,
jakiegoś domu.
hitują yy, a.
nie.
Yy.
Mm, To jest cała oferta adopcji Jamala.
Mango, musztarda, sześć, siedem. No na moich oczach wieśniaka prawie zjadły zombiaki.
Kolega
Śmieszę.
Pobił mnie.
sympatyczny.
Ojoj! Mam w to wyrąbane.
To mi, to mi zabrał łóżko.
Won! Poszł won, wieśniak!
Ty właśnie bo Creeper Jamal.
Bo cię pobiję siekiery.
Już słońce wschodzi, nie można normalnie nocy przespać.
Masz chleb. No bo nie, nie bądź alfa wolf.
Zabij się.
Ja rozumiem, że ciebie rozpiera ta alfa sigma wolf co, coś, ale jeszcze nie ten, to nie czas na to.
Ja nie zabrałem sobie chleb.
Nie będę jak Sigma albo Wolf. Zaraz do was przyjdę.
Będziesz jeździć motorkiem?
<laughs> W, w, mordeczki.
Będę jeździć właśnie motorkiem.
Dawno się nie kopałem.
Chyba skuterkiem.
Ale my jesteśmy content kreatorami epickimi.
No widzisz?
Tak.
Będziemy popularni, będziemy popularniejsi niż pen, pan Bestia. Niż pen
Normalnie.
Wow.
Bestia.
Będziemy w Minecrafcie rozdawać diamenty.
No co?
I ty.
Ty
Antero się pali.
Kurwa, o.
pamiętasz, jak się nazywa
Antero.
O, żaba.
um, ulubi- mój ulubiony zielony ogry z filmu Shrek?
Shrek.
Ej, bo, ej, bo Antero.
Dobra, żabkę.
No wiem, że film nazywa się Shrek, ale jak się nazywał ten główny bohater?
Nie ma żaby. Nie ma żabki jednej.
Shrek.
Czas wykończyć swoją
No rzadko.
No nie, no wywaliło mnie.
drewnianą siekierę na drewnie.
Ej, bo mi Antero się pali.
Bardzo kreatywne. Po raz setny murzyn właśnie został wywalony, jak możecie teraz zauważyć widzowie na moim ekranie.
Tak, to prawda, tak było, nie zmyślam.
Jesteśmy bardzo edukacyjnymi e, tymi, tymi kreatorami, e, kurde, lololo,
Doktor Murzyn.
My jesteśmy edukacyjnymi.
okuraki.
A wiecie, że Adolf Hitler miał żonę?
Doktor Murzyn.
Wow, a wiecie, że Adolf Hitler malował obrazy?
Naprawdę? A wiecie, że Adolf był takim bardzo fajnym prezydentem Niemiec?
Mi się podobają te obrazy. A wiecie, że Joe Biden stworzył Minecraft?
Który? Nie, Jan Afton zrobił. Co to na mnie?
Eee,
A, przepraszam, Michael Afton.
o siema raba, kurde raba, siema raba.
Chyba nie zrobił. No to fajne takie vlogi się zrobił.
Ej, bo ja nie, ej, bo ja
Ża
Ale raby.
nie widzę.
żab. Była sobie żabka mała? Już niedługo przychodzi przycisk za milion subskrypcji.
Idę do was.
Pan YouTube napisał, że się trochę spóźni, bo nie zdążyli wyprodukować.
Dużo tak produkują. O! Żyje.
To żyj. Jak żyjesz, to żyj.
Niedługo pana bestię wyprzedzamy pod względem subskrypcji. Więc widzowie, subskrybujcie kanał.
Spadłem, spadłem z co najmniej piętnastu metrów.
Dobra, czas zużyć tą siekierę drewnianą.
Naszym celem jest przegonienie mister Beasta w godzinę. Cel jak najbardziej osiągalny. I
O losie, jak ja pamiętam, jak ja za Kida grałam na konsoli w Minecraft, na kreatywnym i sobie tak chodziłam po świecie, no i był ten cały zimowy biom, to jak zaczął padać śnieg, no to wtedy to był dwudziestego czwartego grudnia i ja miałam takie, wow, jakiś update wigilijny?
Ciemno jest.
tak było, nie zmyślam.
Tak! Tak! Tak!
To
Zobaczcie!
Co tak?
dom!
Wychodzimy!
Wychodzimy! O kurde!
O nie!
<laughs> Jamal wpadł do mokrego rowa. Co to jest?
Help me!
Jak ja nic nie widzę, muszę sobie jasność zwiększyć.
Help me!
Ała, coś mnie bije. Palion, nie bij mnie!
Pająki ciebie biją, Spidermany, których się boi Jamal.
Palion mnie bije.
Dobra, widzowie, teraz sekretnie wam mówię, od samego się, na samym początku Nixon była w naszej grupie podróży.
Nie no, ja nie wiem.
Ale się obraziła na mnie.
To, je, to jest bardzo sekretny wątek.
Myślę, to jest
Kurde,
Czego my szukamy?
fajnie zawsze.
ty, bo niebo jest czerwone, ziutek. Co to jakieś te się, te, ten tegajo?
O nie!
A co jeśli by to...
Boję się, Skieti Minecraft.
A co jeśli by, co jeśli by się tutaj oświetli, oświetlić? Te, przy tej rzeczce.
Nie, ja nie lubię sawanny. Sawanna jest brzydka.
Gdzie ty widzisz sawannę?
<laughs>
Bo...
No bo patrz, no, spójrz na to niebo, w tą stronę, o.
Siema. Yy, gdzie ty widzisz sawannę po pierwsze?
No, jak było to czerwone niebo, to wyglądało tak jak sawanna.
Jamal, o co ci chodzi?
No,
Jesteśmy w sawannie.
tak schizofrenika.
No bo słuchaj, yy, bo jak było to czerwone
Dobra, to się...
To ty masz schizofrenię.
niebo, ja się bałem po pierwsze, że będzie się... Nie próbujcie tego, widzowie, w prawdziwym życiu. Wy, wy, ja jestem profesjonalistą w skakaniu do wody z czterdziestu metrów.
Mm, nie. Yy, gry są bardzo mądre.
Profesial.
Słuchajcie się.
No.
A wiecie, jak na tej wersji... Zobaczcie sobie, jak fajnie na tej wersji barwniki wyglądają.
A co to barwniki?
To najpierw my musimy zdobyć te barwniki. Nie wiem, o czym ty kurde gadasz,
Barwniki.
Łatwo, wystarczy kwiatuszek wykopać.
jak my teraz mamy mieć te barwniki.
Wiem, wiem, wiem. Ale dale daltonistów teraz. Jest.
Nic spawner!
Zobaczmy. U, żelazo. Diamentowa zbroja dla kunia. Ua! Się kunia boję!
Niger, niger, niger.
Au!
O, znaczy, yy, muszę...
Jeszcze nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo miejsce młoda. Czej, to
O, moje
Dobra, Dobra, z- zaczynam robić kopergelema.
jest te miejsce? Nie, chyba to jeszcze nie to.
Kopię się.
Masz moje temki? Ża- Dobra, ważne, żebyś żelazo miała.
Takie? Czekaj.
A, muszę mieć...
Tu, tu, tu.
Oczywiście muszę
Tu masz!
Tu, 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 sahur.
mieć bardzo
Tu, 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 tu.
Dobra, żelazo resztę weź.
I zobacz węgiel.
Albo czekaj.
Czekaj, ja muszę sobie...
Ej, są teraz zobacz, czy są jakieś achievementy za Copper Golema.
Jest achievement. Wykopię trochę,
Wiesz.
Dobra, ja już chyba za wysoko poszłam.
wyko wykopię trochę miedzi.
Nawet nie chyba, tylko na pewno.
Ja mam...
O kurczę.
Przynajmniej się na górę wdrapałam.
Wreszcie mnie znalazłem.
No, o to tutaj, tutaj też jest fajnie. No tu też jest ładnie. Dosyć.
No, wy, no widzom raczej się spodoba nasza nowe, nasza, wasza nowa ekipa nagrywkowa. Znaczy nasza.
No, na
Mam pytanie, kto ma, ktoś ma jedzenie? Tak.
No.
O
Ej.
Nie, jesteśmy biedni.
nie!
Ubo, ubodze jedzenie.
Widzowie, czy wy słyszycie to? Nikola prosi o jedzenie. Co powinniśmy zrobić? Dajcie lajka i suba, żeby dać jej jedzenie.
Daj mi.
Dajcie lajka, żeby dać jej jedynie jedno jedzenie.
Dobra, ja, to już jest zbyt wykorzystywanie biednych. Nie wykorzystuj widzów na subskrybery aż tak.
Nic nie róbcie, żeby nie dać jej jedzenia.
Mam dwa serduszka, mam dwa
W sumie ja bym jej nie dał jedzenia.
Nie daj subskryba.
serduszka.
Daję jedzenie.
Znaczy się, macie czas, aż ten, aż Jamal zniknie z ekranu. Trzy, dwa, jeden.
<laughs> Dobra.
Gratulacje, zdążyliście i Nikola nie, nie, nie wiem, czy dostała jedzenie.
Ej.
Nie, nie dostaję jedzenia, bo nikt z nas nie ma jedzenia.
Znaczy się, dostała, dostała, to jest family friendly.
Nie dostałam.
Nie dostałam.
Tak.
Prawie nie te
To jest...
O, Ogórek się ma.
y,
To jest...
To jest tak family friendly, że aż postawię płotek.
Trzeba, trzeba mówić
To jest tak family friendly, że na samym początku miał być piękny znak.
A był!
O, są zielone.
Tylko usunąłem, żeby było family friendly.
A myślę, że zielone.
Nie, nie wiem, czy taki...
Dobrze, widzowie.
Y...
Ja zapomniałem, że nie...
Już niestety dobiega koniec naszego pięknego materiału. Jeżeli jesteście zainteresowani grą Minecraft na wersji jeden dwa jeden kropka dziewięć, to zapraszam na ten serwer, bo dla pierwszych ilu tam czterdziestu siedmiu osób ten serwer na razie będzie otwarty. Więc jeżeli jesteście zainteresowani, to po prostu nie wiem.
Na Discordzie.
Na Discordzie. Um,
Y, możecie napisać swoje nazwy na Discordzie pod tym filmikiem, to dodamy na serwer.
kurde. W-
Żeby dołączyć na serwer, są takie warunki. Podajcie swój adres zamieszkania, swojej karty kredytowej, mamy.
No, adres albo
Nie wiem, co jest.
Nie, nie robimy tak,
swojej, albo
Imię,
widzowie, nie nabierzcie
swoich
nazwisko.
się na ten scam.
rodziców.
No, no, no.
Wyślijcie, ile macie lat, swoje zdjęcie.
Ała!
Nie wiem, co jeszcze. Myślicie jak stracie. I tyle.
Nie bij, bo mam loła.
Tyle wystarczy.
O.
Może jesteście dziewczyną, to nie wiem.
Nie, mój szpikulec. Dostaję kwiatka z wrażenia.
Dobrze, widzowie, w ten oto sposób, jak być może usłyszeliście Jamala, kończymy ten filmik. I jeżeli jesteście zainteresowani grą w Minecraft z nami, to jeszcze raz powtarzam, w, albo w, w komentarzu, w komentarzach, albo w opisie damy tak jakby kontakt na D C z którymś z, no, z, z, z kimś z naszej grupy nagrywkowej i po prostu, jeżeli przejdziecie test, będziecie mogli z nami grać w Minecraft, więc no.
Au. Albo zrobimy publiczny serwer też. Publiczny serwer na Discordzie.
A w przyszłości być może jeszcze stworzymy
Nie, nie bij mnie.
Nie być Ale powiedzcie na moje imperium, proszę mi dać trzy żelaza.
serwer na Discordzie, więc no. A na dzisiaj to tyle, żegnam się z wami, życzę miłego dnia, nie wiadomo, cze-, nie wiadomo czego, po prostu życzę tam, e, miłego życia, nara.
Bardzo, na początku zrobimy serwer, będziemy...